Halo, halo, dzień dobry moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Craft the World. Budujemy się, słuchajcie. Budujemy się jak możemy, zbieramy rzeczy, gotujemy. A jeżeli chodzi o technologię, nie spieszymy się zanadto tutaj. Będziemy to sobie robić bardzo na spokojnie, rozwijając gdzieś tam symultanicznie. O, mamy kolejne liście, super. A mamy wełnę? Mamy, o Jezus, ile my mamy wełny, super. I płatnerstwo przez to zrobione. 18 lin, cudownie. Dobra. I tu wchodzimy, no tu będziemy i tak zaraz pracowni i kuźni potrzebowali, ale zrobimy sobie to kucharstwo. Węgla mi zabrakło, niesamowite. Będziemy musieli pójść zaraz na wydobycie w takim razie. Tu już widzę, że jest węgiel. Dobra, to co? Kopiemy kolejne dwa poziomy. I wio. Robimy tak, słuchajcie. Do tego miejsca tu musimy. A tu musimy zbudować to i tu musimy tak. Pięknie. Dobra, elegancko. Dużo drabin będziemy tu potrzebować. To sobie od razu zróbmy je. Jeszcze jednej mi brakuje. Tak. I tak, super. Zajebiście. Zajebiście. To dumny jestem z tych drabin, że tak ładnie są zbudowane. I co on będzie próbował tutaj od góry się na przykład wbijać, czy co on zrobi? Od lewej na przykład. Dobra, zabijmy tego Yetiego. Na tyle, na ile to będzie wykonalne, tylko nie w pojedynkę, dokładnie. Trzy krasnale przynajmniej. Zajebiście, załatwiam. 220 expa piechotą nie chodzi. To jest coś, co warto robić zawsze. Dobra, tutaj się wkopujemy. Dobra, może jeszcze nie pochodnie, spokojnie z tymi pochodniami. Coś zaraz wkopiemy po węgiel, bo widzę, że już mi brakuje. Dobra, tu jest piętro dokończone, więc dokończmy sobie też pochodnie. Tu ich aż tyle faktycznie nie potrzebujemy. Możemy pozostać na dwóch na przykład. Bocznych. Rozbierz pochodnia, a tu postaw pochodnia, super. I te środkowe mogą być na każdym piętrze, powiedzmy. I tu na przykład też się dodajmy. Super, tu jest drzewo do ścięcia, więc jak najbardziej. Drzewa najlepiej od razu robić. No i co, tu się wkopujemy, słuchajcie, w złoże żelaza. Ewidentnie tutaj portal. O kurde, ile, znaczy nie żelaza, przepraszam, tylko wungla. Ewidentnie tutaj portal robimy, żeby to nie zajęło dużo czasu. I kopiemy wungiel. Kopiemy, kopiemy ile wlezie, słuchajcie, tak naprawdę. I co? Teraz będziemy sobie te korytarze, one są już na tyle nisko, że te tutaj dwie najniższe kondygnacje będziemy mogli przedłużać sobie fajnie. I to będziemy robić celem odnajdywania kolejnych złóż. To od razu robimy tak, no tu nie sięgniemy, już widzę, ale tu jak najbardziej możemy. Super, to sobie powybieramy.
Wy tutaj gotujecie nam pięknie. No i już wchodzi jakiś wungielek. I możemy już sobie, słuchajcie, kolejne mięska porobić. O, i tu nam już zrobią poziom. Dobra, tutaj musimy pilnie szczury wytępić. Dobra, lecimy. Tego ziutka tak samo. Tu, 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 tu i tu klasycznie postawimy. Tutaj nie trzeba, rozbierz pochodnia. Jakoś dziwnie, coś mi tu nie gra. No właśnie, to są różne odległości. Tego nie muszę rozbierać. A tego... Coś tu tak jakby nie gra. A, wiem co. Tę pochodnię muszę rozebrać. I tę. A postawić będziemy musieli się tu. Dobra, już wszystko wiem. Co jest nie tak? Symetria musi być, no nie ma opcji, nie? No, drewna mamy bardzo dużo teraz. To jest pocieszające, bo na tej mapie o drewno ciężko, zimowej. Więc, o kurde, tutaj kolejne drzewo. Wydobywajmy to, wydobywajmy to, super. Trzeba się będzie rozważyć, czy nie polecieć parę pięter w górę jeszcze, tak z 5 i nie zrobić po prostu sobie kolejnego pięterka na drzewa tam, bo może to być bardzo, bardzo przydatne. Po prostu, dobra, tutaj se węgiel, tutaj se węgiel, kop, kop. Krasnoludy są atakowane dwa, no ale to są wszystko szczurzyska, więc to nic groźnego. Tak naprawdę tutaj robimy tak, tutaj zaklejamy. Chociaż to już jest piętro kopalniane, to będę wolał, żeby szły te korytarze możliwie w dół i potem tylko prostymi liniami na boki, no nie? Na tyle, na ile to będzie możliwe oczywiście, no bo to jest taki węgiel, że to no trzeba to rozbić złoże i zaraz dopiero będziemy się bawić estetyką. Jak to wszystko już elegancko sobie wydobędziemy, bo tu jest też żelazo, już widzę. I dlatego chcemy tu być. Dobra, za 10 minut kolejny atak. Dobrze byłoby do niego mieć z 9 przynajmniej tych krasnali. Więc teraz pójdźmy trochę w te technologie mimo wszystko. Tu już mamy zrobione. Kuźnie i pracownie muszą powstać na pewno. To będziemy mieć lepsze te bronie już chociaż. No. Drewniany kostur, jakiś łuk, tego typu sprawy. I zaraz fortyfikacje. O kurde, nie, tu nie. No tu muszą zaraz pracownie popowstawać. Dobra, na razie sobie tutaj wydobądźmy. Tu jakieś mięsko spadło. Niemiło. Nie, nie buduj bloki, tylko wymień tylne. Wymień tylne bloki, wymień tylne bloki. Mogę tutaj to rozbić, żeby tak nie kapało. W sumie to ciul z tym. Zastąp przednią piasek. Dobrze. Estetyka musi być. Eine Ästhetiken. O kurna, i pięknie żelazo. Ciachamy to wszystko na szmaty. Do magazynów. Na szmaty i do magazynów. Drabinki sobie robimy.
Tutaj robimy tak. To wydobywamy wszystko. Stawiamy drabinki. Tutaj kolejne, to jak najbardziej. Tu mamy zajebiście duże złoże. I totalnie trzeba to wszystko wydobyć tutaj, to co jest. Ciachamy tam. Wy sobie coś róbcie, zaraz jakiś atak przyjdzie, widzę. Tu coś mamy. Załatwmy go. Zajebiście. Tu idzie Yeti. Yeti go tak samo. Pięknie, dobra, trachamy go, trachamy go. Dawaj, dawać, dawaj, dawać. Pięknie. Tu zobaczcie, jak drzewa powyrastały. To jest dopiero super. 4 drzewa tu mamy na górze. Dobra, to już o drewno aż tak się nie martwię. Bo widzę, że dużo się polepszyło pod tym względem. Jeden z tu śpi. Dużo was tutaj widzę wydobywa. Tutaj trzeba, o, takim wskazywać pojedynczo, żeby kopali zamiast rozwalać drabiny. Pięknie. Skocz tutaj kop. Tutaj kopiemy, tutaj kopiemy. O kurde, ale węgla, pięknie. Znaczy, wstyd taką brzydką jaskinię tu robić, ale naprawdę jest prześlicznie. Jeżeli chodzi o ilość złóż dostępnych w tym miejscu. Tu sobie zrobię kolejny portal. No nie wiem, czy nie za długie te portale robię. Ale dobra, niech tutaj ciachają. Tu zaraz będziecie wychodzić, chłopaki. Te drewno. Zobaczcie, kurde, ale fajnie. Świetnie, naprawdę, genialnie. Ty już idziesz, widzę, drewno ścinać, to mi się bardzo podoba. Jak źli trzaskają te surowce, to mi się podoba. That's the spirit. That's the spirit, motherfucker. Dobra, tu gdzieś idziemy dalej. To jest jakiś beholder zamknięty. Trochę many zużyjemy, ale się rozejrzymy. No i fajnie widzimy. Dużo, dużo many na to, ale jeszcze póki mogę na tym 8. levelu, póki to nie są aż takie odstępy. O, patrzcie, tutaj ktoś zostawił drewniane rzeczy. Dobra, fajnie, żeśmy sobie odkryli. Krasnoludy atakowane, co się dzieje? Robak z drzewa, spoko. O kurna, ścinamy to wszystko, jak genialnie. Przydałby się spell na chochliki, co? Ale on jest dużo, dużo później dopiero. Tak jak ma napotki zresztą, które będziemy musieli robić na potęgę. Dobra, ścinamy teraz to. Te drabinki będziemy zbierać, tak, więc ich poróbmy trochę. I potem je pokasujemy, słuchajcie. Tutaj zróbmy tak, żeby móc tu wskoczyć. Tu nie widzę, żeby coś było. Tu mamy trochę surowców jeszcze, jak będziemy chcieli iść, więc tam na pewno później pójdziemy. Tu sobie musimy wydobyć, słuchajcie, to. Kop, kop. Tutaj kop. Zajebiście, dobra. Następnej nocy, chyba albo tej nocy, albo następnej. Wody potrzebujemy. Skąd ja mam wodę wziąć? Czy śnieg bym musiał dać do pieca, co? Ja nie mam pieca. Uuu.
Może być przetopiony na użyteczną wodę. No dobra, ale najpierw musiałbym jakąkolwiek wodę mieć. Dobra. Dobra, to teraz priorytet, żeby dostać się do wody. Muszę chyba tutaj się wkopać, tak mi się wydaje. Spróbujmy, no. A zobaczymy, czy krasnale znajdą czas na tłoku innych obowiązków na to. O, są też ważne obowiązki. To są pająki, zajebiście. To najpierw rozdupczmy tutaj. No to już się kończą ich obowiązki. Z tego co widzę też. Więc pomału dobrze, tu wyszły po drzewa. No i powinny też tu przejść. Mam nadzieję, że zaraz się to stanie. Dobrze. I tu spróbujemy się dostać do tych zamrożonego jeziora. Tu mamy szczurzyska, trzeba się nimi zająć. Tym pająkiem się nikt nie kwapi, to osrać go póki co. Dobra, to na razie tutaj też osrać. Lejemy się tu. Bardzo ładnie. I fajnie, podoba mi się strasznie, kurde, jak to tak asymetrycznie ideolo wygląda po prostu. Nie, coś nie gra. Tu jest za długie o jeden, albo tu za krótkie. Natychmiast trzeba to naprawić. Dobra, to jak rozbijemy, coś tu będzie jakaś woda z tego. Natychmiast trzeba to naprawić, przepraszam, wybierz krasnoluda, kontroluj. Ja przepraszam bardzo. Ale tu jest niesymetrycznie. Dobra, zajebiście. Wypuszczam. No, cudo. Teraz jest pięknie. I co tu jest? To jest lód? Ale nie ma wody. Jak my mamy mieć wodę na pracownię? Może być przetopiony na użyteczną wodę. No spoko, ale... No właśnie. Żeby przetopić to na palenisku muszę... No nie, nie mam pojęcia jak. Nie wiem jak wodę uzyskać, to jest problem. No. Tutaj trzeba by iść? No ja nie wiem. Kurde, no nie wiem. Tu jest jakaś woda. Okej, rozumiem. Może trzeba się dokopywać do takich tych dziurek i z nich brać wodę po prostu. Bo tu są złoża wody podziemnej. No tak jakby, tak? Bo <clears throat> to nie jest dokładnie woda. <clears throat> Dziwnie, dziwnie. A zaraz jest atak, więc nic na to nie poradzę. Więc po prostu tak, Sonia idzie spać. <clears throat> Cała reszta jest ok. Zbrojki i bronie wszyscy praktycznie mają. Jest spoko w miarę. Powinniśmy dać radę. Sońka tylko się wyśpi. <clears throat> Tu na razie nic nie robimy. Dobra, będziemy się bronić. Więc wszyscy zaraz do bazy. 12 sekund do ataku. <clears throat> Zobaczymy, co tu się będzie działo. Otwarto portal z prawej strony, spoko.
O kurwa, no idą te <clears throat> impy. Mogę im wam jakieś czapki, kurwa, porobić czy coś, chociaż przyda się, nie? Drewniany hełm, no będę miał na trochę tych czapek. I liść. No zawsze coś plus do obrony, nie? Maczuga 17, to ma 17, dobra. Dostań ty czapkę. Ten hełm daje więcej, dobra. Hełm. Dobra, powręczajmy czapki i hełmy. Super, to jest plus do pancerza od razu. No nieduży, nieduży, ale zawsze jakiś. I możemy zardzewiałą maczugę jedną wręczyć komuś, kto ma zwykłą maczugę, to jest więcej obrażeń zawsze, dobra. Sztos. No i będziemy się bronić. O kurde. Idzie atak. I to nie mało. Idzie ten duży szkielet, to jest ból. Niestety. Broń tutaj się przy drzwiach. Bronimy się, bronimy się, tu wszyscy w jednym miejscu. Lejemy się, lejemy się, lejemy się. Wstawaj, Sonia. No kurwa, to będzie groźnie zaraz, nie? Już ktoś tam ucieka z naszych, ale dostajemy ostro. Ale też sporo zadajemy obrażeń. I uciekamy. I jak to się skończyło? Krasnoludy moje raczej dostały po ryju, z tego co widzę. Coś tu próbują się lać. Nie, nie ma źle, słuchajcie. Biorąc pod uwagę, że uważam, że byliśmy bardzo nieprzygotowani, to jest bardzo okej. Pójdźcie se spać, kto może. Dokładnie. On nie bije drzwi. Idźcie spać. On nie atakuje drzwi, nie umie. Tu jeden zombie atakuje drzwi, spoko. No dobra, ktoś tam atakuje, ale wy musicie trochę pospać. A, ten tu chce się kopać. Oni nie mają za bardzo pomysłu. Dobra, idźcie spać, póki możecie. Trochę się wyśpicie, chłopy. To jak wpadną tutaj ci przeciwnicy, to będziecie w stanie im sprostać, jak będziecie mieć trochę helta. Dobra, i powładowywali się tu. O kurwa, no jest niedobrze, bardzo. Wszyscy są w stanie pobudki. I trochę rozgardiaszu. Dobra, załatwić tego. Ktoś mi zginął? Na razie nie. Ten szkielet tam se stoi póki co, to jest spoko w miarę. Nie wiem, zbudujmy tu ścianę. Tu. Nie mogę. Rozbierz łóżko. Zabij tego. Zabij tego. Ja nie wiem, tutaj ścianę na przykład. I chuj ci w ryj. Zajebiście. Spierdalaj.
Do tego zaraz pójdziemy. Dobra, już możecie opuszczać schronienie, jak se chcecie. Ale ja bym wam raczej polecał właśnie pójść spać. No nie mądrze. Nie mądrze, babo. Zbuduj ziemię tutaj. Nie mądrze. Dobra, ty idziesz zbudować ziemię i super. A, już se zdech tam. Dobra, to tu nie rozwalamy, tylko rozwalamy sobie tutaj ziemię. Zabijcie go. Czy coś, nie wiem. A ty nie bądź bezczynny, tylko wyjdźcie spać. Zamiast stać jak te głupki. Spać. Spać. Bo wy nie macie helta, kumam. I spać, dobra. I spać. Za mało łóżek, co? No właśnie, bo żeśmy skasowali jedno łóżko. Lód. Może być przetopiony na wodę. O! W ten sposób, super. Nie można zdemontować tego. I gdzie jest ta woda? Nie, to lód na śnieg został. Nie można zdemontować śniegu, czyli to jakoś inaczej trzeba zrobić. A, ale żeby przetopić, potrzebuję wody. Kurde, no jak? Dobra, sprawdzę sobie przed następnym odcinkiem po prostu. Czemu wy sobie tak, nie wiem, gaworzycie wesoło czy coś, kiedy nam na przykład gość niszczy drzwi od schronienia? A, bo się boicie, to nie, może pójdźcie spać, polecam. Głupie krasnale, idź spać. Wiem, wiem, jeszcze jedno łóżko mam do ustawienia, spoko. No dobra, no wlazł ty, bo rozwalił drzwi, no głupki. Czemu się boicie? Załatwcie go. Czemu tu nie można łóżka ustawić? Co za głupość, jejku. Zobaczcie też, że pierdolca dostały te krasnale. Totalnie pierdolca dostały. No odnieś te drzwi do magazynu. Dziękuję, ustaw je. Ktoś niech je ustawi. Brawo, znowu macie schronienie, super. I idźcie spać. Śpi. Śpi. Dlaczego nie? Idzie spać. Coś mają jakiś błąd te krasnale. A spróbuję jakby, nie wiem, wyjść i wejść do gry. No coś dziwnego aż, nie? Nie podoba mi się to. Przerestartuję was. Czemu wy sobie wesoło gaworzycie? Dobra, idzie spać. Idzie spać. Dobra, cudownie.
Ty nie masz łóżka, to se kurwa ustaw. Ty idź spać. Dobra, dobrze, niech on się podobija nawet tę chwilę. Nie, nie kop. Śpi. Śpi. No i tu sobie zaraz ktoś tam ustawi ziemię. Zajebiście. Ile ty masz zdrowia? Czemu ty wstałaś? Co ty sobie wyobrażasz? Do spania. Odnawiać sobie HP, piździelce głupie. Dobrze, wiem, że jestem atakowany, ale oni się boją cokolwiek robić, jak mają tyle zdrowia. Muszę ich poleczyć. Dostałem mocno po ryju w trakcie tego ataku, bo za wolno się technologicznie rozwijam, a bardziej się skupiam na tym, żeby moja baza ładnie wyglądała, nie? I mam problem z tą wodą, goddammit. Będę musiał porobić deski, jakieś wiadro. Zaraz się tym zająć. Tego Yetiego tutaj trzeba zabić. Trochę wygląda jak Golden. Nie, nie jak Golden, tylko jak Ozaru po prostu. Saiyan. Zbuduj kowala, rolnictwo. Zaawansowana obróbka żelaza. No dokładnie, potrzebuję te dwie technologie zrobić, ale to na spokojnie. Dobra, to teraz już zasugeruję, że możecie pomału wstawać. Chłopki. Dobra, odnówcie się na maksa, niech tak będzie. Żeby oni się wyspali. Brawo. Brawo, jakaś mądra decyzja, wreszcie. Kochane krasnale. Drzwi. Drzwi. Dziękuję, ślicznie. Cały dzień po prostu. I wyłazić z tego schronienia. Już do roboty. Do roboty, piździelce. Żebyście sobie nie myśleli, że macie za łatwo. Nie ma lekko, to trzeba to będzie fortyfikacjami obudować. Krasnoludy atakowane. Zabić Yetiego. Ja Yeti. I chuj z tym. Pięknie. Zajebiście. I Yeti załatwiony, dziękuję. Da, potrzebujemy się dostać do wody, słuchajcie. No, a teraz nie znajdę tych złóż tej wody podziemnej. W dzień sobie tego poszukamy zaraz. Dobra, tutaj drzewo ścięte, podoba mi się to. To pracownię może chociaż zróbmy, żeby móc mieć deski, co? Do tego trzeba stół. Zróbmy 4 stoły i będą 4 pracownie. Drewno, żelazo, drewno. Dobrze. Tu sobie je dajmy. I to niech będzie piętro pracowni. Albo to. Tylko porozwalajmy te pająki najpierw. Niech to będzie nasz priorytet, powiedzmy. <clears throat> Dobrze, zajebiście. Kto ma dalej mało zdrowia, idzie spać. Marcin na przykład idzie spać. Marcin 4007 idzie spać z Klaudią. Dobrze. Zabijcie tego pająka. Dobra, nie, to pierdolta się. Tu mam za dużo pochodni. Dobra, to rozbierzmy je.
<coughs> Dobrze. <coughs> Się zakrztusiłem. Tu mogę zbudować 3 <coughs> w jednym takim bloczku. <coughs> Dobra, to niech będą 3 na razie ustawione. I tu powiedzmy, że będą pracownie. Zaraz będziemy deski trzaskać. Dobra, to tu wyżej będą, te nie wiem, kowalskie warsztaty czy coś. Dobra, to zróbmy ich 6. Będzie wszystko szybko szło. Lubię takie, wiecie, okrągłe liczby, fajna symetria, to jest zajebiste. Super, i teraz robimy, patrzcie. Pum, pum, pum. Nie, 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 nie. To musi być pum, nie, pum, pum, pum. Super. 6 pracowni w ten sposób, zajebiście. Jak będziemy robić deski, to będziemy kurna robić deski. Dobra, zaraz ten obóz tych pajaców zrobimy. To się trzeba trochę wyspać. Co po niektórzy. Ty idź spać na przykład. Ty śpisz, dobrze. Ale to ci dam force spanie. I tak, ty idź spać. <clears throat> Przed chwilą spaliście niby. Gabriela odpoczywa, dobra. Ty też pójdź spać. Budujesz, remontujesz, urządzasz. Kto inny sobie zbuduje, spoko. Ten Yeti tu gówno zrobi. Co ty robisz? Zbuduj pracownię, kolo. Czy wziął ją przy sobie ten typek, co poszedł spać? Dobra. Oddana pracownia, zajebiście. No i co, możemy zacząć deski robić, bo deski nam będą potrzebne do wiadra. Przy okazji zaawansowaną obróbkę drewna sobie zrobimy. No, zróbmy 20 sztuk tych desek. I zaraz będziemy tutaj robić wiadra na wodę. I zaraz pójdziemy znaleźć te podziemne źródełka wody. No nie, tu nic nie ma. Może tu będę mógł nabrać faktycznie. No ale zobaczymy. Będziemy musieli tam podejść. Bo potrzebujemy pracownię. Te kuźnie w sensie. Żeby przetopić odpowiedni surowiec. No dobra, ale póki co, moi kochani, w tym miejscu się zatrzymamy. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Zapraszam na kolejne odcinki Craft the World. Cześć!